Za nimi idę. To ty byś, kurwa, jak zawsze zwiał.
Ej, Carlito, a jeszcze Carlito, jeszcze też przepierdolił, stałeś u niego w narożniku, zapomniałeś, na High League.
To jesteś chorągiewa. A najważniejsze, ty przepierdoliłeś ze mną, jak cię w mordę kopnąłem, cfelu.
A o kiedy, ty cwela to masz między nogami.
Ej! Spokojnie, spokojnie, bo tutaj. <laughs>
Wow.
I'm sorry, Twitch Administration.
Ej, słuchajcie, nie no, powiem wam szczerze, ja nie mam zamiaru się z nim tu szarpać, kurwa, naprawdę nie mam zamiaru się z nim szarpać. Mogę popajacować, kurwa, poskakać, nie wiem.
Zajebię cię, kurwo, dzisiaj już.
Słuchajcie, mogę tutaj popajacować, poskakać, kurwa, porzucać w niego, kurwa, pudełkami po kawie, ale no nie będę pajacował. Ja mam zamiar dać wam, kurwa, show w klatce. Przysięgam wam.
Dupy możesz dać co najwyżej, frajerze, kurwa.
Dupy to ty możesz, kurwa, dać. Kto, czym jestem? Frajerem?
Jesteś, kurwa.
Frajerem? To ty, kurwo, jesteś! Jebać 60, kurwo!
Tak?
Jebać cię, kurwa!
Dobra, słuchajcie. Słuchajcie.
Spokojnie, spokojnie! Ej, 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 ej! Ej! Wyluzujcie, kurwa!
Słuchajcie, proszę.
Adi, Adi, Adi!
Słuchaj. Ja nie będę podnosił na twojego ojca ręki, kurwa, co ty odpierdalasz, ty? Pojebało was, kurwa?
Słuchaj, kurwo.
Posłuchaj.
Słuchaj, teraz ja chcę, żebyś się zamknął i dał mi się wypowiedzieć.
Posłuchaj. Ja...
Możesz uciszyć tą pizdę?
Słuchajcie. Słuchajcie, ja...
Dobra, dajmy się wypowiedzieć Polak, daj wypowiedzieć się Ferrariemu.
Ja coś powiem pierwszy. Słuchajcie, ja chcę powiedzieć jedną rzecz.
On też cały czas będzie, kurwa.
Dobra, ja chcę powiedzieć jedną rzecz. Do jego ojca, przysięgam wam, nigdy nie powiedziałem na jego ojca złego słowa. Dzisiaj nawet...
Tak, kurwo! Powiedziałeś, że jestem synem Najmana, cwelu! Sugerujesz, że Najman mi matkę ruchał?
Ej!
Sugerujesz tak, kurwo? Zajebię cię za moich rodziców!
Co ty...
Zapier...